Legia walcząca do końca, można powiedzieć, bo wyciągnęliście to spotkanie, już było minus 15, a wróciliście do gry, było bardzo blisko.
No chyba tu nie ma co dodawać, bo zawsze tak było i będzie, że będziemy grali do końca, nawet jeżeli nie jesteśmy faworytem. Więc czas playoffów jest taki, że dajesz całe serducho, całą walkę zostawiasz na parkiecie ze zdrowia, więc dzisiaj to na pewno pokazaliśmy. Szkoda, że skończyło się tak blisko, a nie przechyliliśmy szali na nasze zwycięstwo.
Czego zabrakło? Bo ta pierwsza połowa to trochę chyba za dużo strat dawaliście i nie wiem, czy nie za bardzo przestraszeni byliście?
Nie, trener powiedział w szatni przed meczem, że nie mamy nic do stracenia i wiadomo, z drugiej strony tak powiedział, a każdy zareaguje indywidualnie. Dla niektórych to pierwsze play-offy w życiu. Nie jesteśmy zbyt doświadczoną drużyną, ale myślę, że troszeczkę te straty i ta najbardziej nieskuteczność nas zawiodły w pierwszej połowie, bo no wiadomo, to jest gra w koszykówkę, to trzeba trafić do kosza, a mieliśmy problem ze skutecznością w pierwszej połowie, dopiero w drugiej gdzieś to ruszyło.
Po meczu trener Spasew powiedział, że tak naprawdę problemy kadrowe, nie wiadomo jeszcze co z Mo Soluade, ale powiedział, że w każdym meczu, nawet jak będzie trzeba łatać kadrę juniorami, to Legia będzie walczyła w każdym spotkaniu i obiecuje, że i w meczu drugim, trzecim i ewentualnie kolejnych będzie podobnie.
Taka jest nasza mentalność, taka jest mentalność Legii, że walczymy do końca. Jeżeli nie mamy wystarczająco talentu, to nadrabiamy to walką, więc każdy, kto wejdzie na parkiet, da z siebie 100%.
Jak ci się grało w tej hali, bo paru zawodników tutaj miało styczność, zresztą trener również, tak, że zna ten klimat, pewnie te kosze też.
Może nie było jakieś to super mecz, super wykonanie w moim stylu, w mojej grze, ale zawsze tutaj przyjeżdżając do Gdyni, do Trójmiasta, dobrze się czuję, znam wielu znajomych tutaj, trenerów, zawodników. Ta hala też jest bardzo okej, więc zawsze miło tu wrócić.